Marcin Różal Różalski, stały bywalec na galach DSF Kickboxing Challenge. Witam, Marcinie.
Witam wszystkich.
Marcin, jak gala DSF Kickboxing Challenge 9 na razie?
Będę znów nudny, będę się powtarzał, no ale kozak, niesamowita. Może mniej walk było zakończonych przed czasem, prawda, przez nokauty czy przez niedopuszczenie dalej zawodnika, ale każda walka naprawdę obfitowała w duże emocje. No i widać, że tu nie ma zawodników z przypadku, w żadnej walce.
Czasami aż szkoda, jeżeli walka kończy się przed czasem, no bo taki pokaz kickbokserski, jaki mieliśmy chociażby w drugim pojedynku meczu Polska-Niemcy, gdzie zwycięzcą był Aleksander Kalicki, no to aż chciało się zobaczyć pełne trzy rundy.
Wiesz co, i to jest właśnie przykre w tym naszym sporcie, ogólnie w sportach walki, w sportach indywidualnych, że no, każdy zawodnik taki z charakterem, który traktuje walkę jako życie, prawda, jako swoją największą pasję, jako pracę później za jakiś czas, ponosi takie same, każdy ponosi z nas takie same wyrzeczenia, takie same koszta, prawda, trenujemy wszyscy ciężko, a niestety w ringu, w klatce, na macie ułamek sekundy nieuwagi, tak? Wejście w walkę w złym jakimś momencie, niedogrzanie się, no, po prostu chwila nieuwagi, no i kończy tą walkę, wiesz, no i to jest sport indywidualny. Tu my nie dostaniemy od razu szansy zrewanżowania się na przykład w przyszłym tygodniu, prawda, czy za miesiąc, to musimy czekać w kolejce na swoją kolej i czasami dostaniemy możliwość rewanżu, czasami nie, a czasami zawodnicy po ciężkim nokaucie też już nigdy nie wracają, prawda? Także no to jest w naszej profesji najbardziej przykre i najbardziej, myślę, bolące dla każdego zawodnika.
Mamy tutaj teraz mecz, za nami czwarta walka, Niko Falin, Tomasz Klimiuk. Oglądasz. Jak to jest walczyć z przeciwnikiem z zagranicy? Czy to jest dodatkowa presja?
Nie, ja myślę, że jest łatwiej walczyć z zawodnikami z zagranicy niż z zawodnikami z tego samego kraju, tak jak na przykład Polak z Polakiem, ponieważ no nie ukrywajmy, w tym środowisku wszyscy się znamy. Mniej lub lepiej, bardziej się lubimy, mniej się lubimy, ale znamy się wszyscy. No i gdy jest jakaś tam chora krew, jest nienawiść między nami, no to te walki jeszcze, można powiedzieć, obfitują w jakiś taki dreszczyk emocji, ale my w większości przypadków, no ja mówię o normalnych zawodnikach, którzy szanują dobrych chłopaków, dobrych zawodników jako ludzi, którzy taką samą pracę ponoszą jak ja, szanujemy się i wtedy potrafimy się wyłączyć, dać dobrą walkę, ale jednak ja uważam, że zawsze gdzieś jest taki hamulec, jest gdzieś takie może ograniczone to bicie i to wszystko, niż gdy dostajemy zawodnika, którego w żaden sposób nie znamy.
Marcin, od paru lat obserwujemy twoją karierę w klatkach MMA. Czy gdzieś tam tęsknisz jeszcze w ogóle do kickboxingu?
Słucham?
Czy tęsknisz jeszcze do kickboxingu?
To znaczy na tą chwilę...
Widzisz siebie, żebyś stanął między linami?
Nie, na tą chwilę już nie, ponieważ idąc w MMA, ja musiałem zacząć łapać nawyki pewne, prawda? Pewne nawyki. Teraz na przykład wchodząc znów do kickboxingu, musiałbym tych nawyków się wyzbywać, które już są moimi nawykami. Czy na przykład jest bliskie zwarcie, bliski jest clinch, kontakt, to ja na przykład już dążę do złapania, do haczenia, gdzieś do okręcenia i myślę, że to by mnie gubiło w kickboxingu, ponieważ ja nie jestem żadnym prospektem, nigdy nie byłem, ani jakimś tam talentem, to jestem takim zwykłym łotrzykiem, takim tak, łotrzykiem takim ringowym, który lubi się bić, lubi dawać takie awantury ringowe i cały czas pracuję w półdystansie, lubię bardziej w krótkim dystansie i myślę, że to by mnie gubiło, prawda?
Wyrobnikiem. Gdzieś tam blisko ciebie siedzi Popek, mieliście przyjemność razem trenować. Potem były jakieś...
Inaczej, mieliśmy okazję trenować. Przyjemność to nie jest słowo, które jest dobre.
Dobrze, paru bohaterów z różnych klatek MMA, UFC, KSW, między innymi ty. No, zrobiło nam się tutaj plejada gwiazd. No, są bokserzy, kickbokserzy.
Ale to wiesz, to tylko świadczy o tym, że gale DSF-u są na bardzo wysokim poziomie, ponieważ, no tak jak wspomniałem na początku, walki, każda walka wnosiła naprawdę mocny taki, wiesz, ładunek do ringu, wszyscy zawodnicy dawali siebie wszystko, no i to nas interesuje, prawda, to nas interesuje i lubimy popatrzeć. Fajnie jest, <laughs> przynajmniej w moim przypadku, oglądać kogoś innego, jak się bije, gdy ja mogę sobie być z tej pozycji widza, prawda?
Właśnie przed chwilą się dowiedzieliśmy, że już na pewno Polska zwycięży w meczu, no bo trzecie zwycięstwo po stronie Polski.
No cieszę się bardzo. Najśmieszniejsze to jest to, że <laughs> zawodnicy z Niemiec, <laughs> a nazwiska mają typowo niemieckie <laughs> i nawet nie chodzi, że jestem rasistą, żeby zaraz nie było, ale z tego co pamiętam, to był taki jeden przedstawiciel narodu niemieckiego, co wszemi wobec promował aryjską rasę. To do aryjskiej rasy też się jest daleko.
Mariusz, na koniec, Marcin, przepraszam, nie chcę cię, Różal, zatrzymywać.
Marcin.
Jeszcze chciałem się tylko zapytać o najbliższą galę, o twój najbliższy występ. Zawsze jak się razem rozmawiamy, mówisz, Jak ja się pytam, co u ciebie słychać, jak forma i tak dalej, no moja forma już nigdy lepsza nie będzie, zaleczam tylko urazy i jakoś tam daję radę. Jak jest teraz?
Fantastycznie. Wiesz, znaczy nie, wiesz co, inaczej.
Amerykańskie podejście.
Nie ma zawodnika, który nie ma kontuzji. Każdy zawodnik, tylko że ja o tym mówię oficjalnie, ja się tego nie wstydzę, bo powiedzenie sport to zdrowie jest nieprawdą, nieprawdą. Każdy sportowiec wyczynowy pod koniec swojej kariery jest w jakiś sposób kaleką, prawda? Zawsze, każdy. I teraz na przykład, wiesz, to, że ja w jakiś sposób mówię o tych kontuzjach, że na nie narzekam, to zwróć uwagę, mnie żadna kontuzja nie wyeliminowała nigdy z walki. Ja do każdej walki już wchodziłem z takimi kontuzjami do walki, że ludzie po jakichś rehabilitacjach nie weszliby, tak? Nie podjęliby nic. A ja wchodziłem z takimi kontuzjami. Jedna walka, odkąd pamiętam, wyeliminowałem już w czasie walki z Peterem Grahamem, gdzie skręciło mi się kolano. I także wiesz, także te kontuzje nie przeszkadzają mi w egzystowaniu, w trenowaniu, w walczeniu, tylko ja je mam. Ja się nie wstydzę o tym mówić, bo moje ciało jest w jakiś sposób już wyjałowione. Teraz na tą porę jest wszystko tak zaleczone dzięki właśnie MML-owi, dzięki MD Clinic, dzięki mojemu fizjoterapeucie Kamilowi Smolińskiemu, którzy stawiają mnie, którzy zaczęli patrzeć na moje ciało troszeczkę inaczej, bo ja nie byłem nauczony trenowania mądrego, ja byłem po prostu nauczony zarzynania siebie, prawda? I teraz ja w jakiś sposób byłem nauczony, gdzie już jestem zmuszany odpuścić, więcej regeneracji, zamiast na przykład zrobić treningu, który myślę, że jest mi potrzebny, bo wiesz, bo to nie ma co ukrywać, to jest ze sportowcami to jest tak jak z pięknymi kobietami. Czas pięknej kobiety przemija. Kobieta robi operacje plastyczne, botoksy, kwasy i my też w pewnym momencie tracimy już to wszystko, a jednak chcemy cały czas, żeby
Myślałem, że powiesz, że my też będziemy robić botoksy.
nie, <laughs> żeby nie zatracić tego i cały czas dążymy do samozniszczenia, zamiast zaciągnąć ten ręczny i troszeczkę lżej trenować, bo my nie wiadomo czegoś nie osiągniemy, tak? Troszeczkę lżej trenować, bardziej skupić na większej regeneracji, żeby to ciało było cały czas sprawne, cały czas dynamiczne.
DSF Kickboxing Challenge, czas na kolejny pojedynek.
No ja się teraz tego dopiero nauczyłem, tak?
Ci dwaj zawodnicy należą do najbardziej ambitnych zawodników na dzisiejszej gali.
No to na koniec jeszcze powiedziałeś, że jeszcze chcesz zdobyć pas. To jest realne?
Każdy z nich obiecał
A dlaczego ma być nierealne?
kolejna walka w wadze ciężkiej
Przecież jestem, patrz,
Chcesz walki o pas?
powyżej
mam dwie zdrowe nogi, dwie zdrowe ręce, mam wielkie cojones, tak? Lubię się bić i będę walczył, wiesz. Nie spotkałem się z kimkolwiek, to nie chodzi o sport, z człowiekiem jakimkolwiek, który podchodząc do wyzwania, nie podchodzi w kategorii zwycięstwa, nawet idąc na randkę z dziewczyną. Ty nie zakładasz, że dostaniesz kosza, tylko zakładasz, że ją zdobędziesz, prawda? Także ja wchodząc teraz do walki z Fernando, myślę o mega walce, której trofeum jest pas. I ja ten pas myślę, że mi się uda zdobyć, bardzo bym chciał go zdobyć. Czy mi się uda, zobaczymy.
No ja tobie tego życzę. Jak zwykle elokwentny, oryginalny Marcin Różal Różalski.
Dziękuję i pozdrawiam.